Ciocia Leosia i Myśli Pozytywne przedstawiają.
Przygotowanie do świąt to wielkie przeżycie. Mama gotuje i piecze w pocie czoła, a tata robi porządki w garażu. Kto wie, może znajdzie starą harmonijkę, aby na niej zagrać kolędę? Lenka z młodszym bratem Korneliuszem czeka na przystrojenie choinki. Z nudów dzieci zaczynają biegać wokół kartonów z bombkami. Oj, chyba tłucze się coś bardzo ważnego. O nie, to przecież gwiazda na czubek choinki. Pamiątka po prababci Leosi, własnoręcznie malowana ozdoba. Dzieci są przerażone.
O nie, Korneli, zobacz tylko, co narobiłeś?
To nie ja, nie ja.
A kto niby mnie szarpnął i popchnął na karton?
To nasza wina.
Och, nasza nie nasza. Mamy kłopoty, jak mama się dowie.
Już wiem.
Co ty wyprawiasz?
Trzeba naprawić gwiazdkę.
Mówi się gwiazdkę.
No wiem, wiem. Mam pomysł. Chodź ze mną.
Dokąd mnie ciągniesz? Ja nigdzie nie idę.
To jest magia świąt i elfy nam pomogą.
No coś ty, w elfy wierzysz? Dzieciaku, one nie istnieją.
Nie mów tak. Elfy wszystko słyszą.
No to pewnie już wiedzą, że mamy problem. Niech pomagają.
Lenka, trzeba zapytać i się pokazać. No chodź ze mną.
Aleś uparty, te twoje dziwne pomysły. Już idę dla świętego spokoju, jak mówi mama. Może przyjdzie mi jakiś pomysł, jak naprawić gwiazdkę?
Musimy wejść do tej szafy i okryć się szalikami. O tak. Teraz zamknij oczy i licz ze mną do 5.
Skąd ty to wiesz?
Bo już tam byłem. Licz. 1,
Niech ci będzie. 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5. Lenka, otwórz oczy. Zobacz.
Gdzie my jesteśmy? Jak to się stało?
To kraina elfów i elfików. No mówiłem ci, że już tu byłem.
Wow, jak tu kolorowo i wszystko takie małe, malusieńkie. Jeśli to jest kraina elfów, to gdzie są te małe elfiki?
Małe elfy przechodziły tuż obok stóp dzieci. Były zajęte ciągnięciem wielkiego wózka z dzwoneczkami.
Zobacz, Max! Duzi ludzie!
Ej, wy tam! Uważajcie, bo nas zadepczecie.
Kto tak krzyczy słodkim głosikiem?
Spójrz na dół, to małe elfy.
Są żywe? A, zresztą zaraz sprawdzę.
Gdzie mi z tym palcem? Zostaw moją czapeczkę.
Oj, przepraszam.
Hejo! Jesteśmy elfikami. To jest starszy elf Max i jego niezawodny pomocnik Iwo, czyli ja.
Cześć, elfiki. Nazywam się Korneliusz, a to moja siostra Lenka. Siostra nie wierzy w magię świąt.
Co?
Co?
I zbiła gwiazdkę mamy, ozdobę na choinkę.
Nie ja, tylko my, Korneliuszu.
Jak to nie wierzysz w magię świąt, Lenko?
To takie smutne.
Ja jestem już za duża. To są bajki dla małych dzieci, jak mój brat.
Bajki są dla wszystkich. Pamiętaj o tym, Lenko. Nigdy nie jest za późno uwierzyć w magię świąt.
Max, a może zabierzemy ich ze sobą?
Nie wiem, czy to dobry plan, Iwo. I co powie na to Nikolaus?
Ja chcę do Nikolausa.
Czekajcie, mówicie o świętym Mikołaju? Niby z wami mieszka?
Ciii.
Dlaczego mamy być cicho?
Pewnie nas usłyszy.
No dobra, dzieciaki, trzymajcie się mocno za ręce. Mówię poważnie. Chwyćcie się za dłonie, bo zaraz odlatujemy.
To będzie odlot!
Korneli, przytul się do mnie mocno i nie puszczaj. To może być niebezpieczne.
Jesteśmy razem, będzie dobrze.
Jak? Podobają się gwiazdy?
Z bliska jeszcze piękniejsze.
Lecimy jak Nikolaus.
Uwaga, zaraz lądujemy.
Nasza bryka nie do zdarcia. Podobało się?
Tak, to był odlot.
Ale mam czuprynę na głowie. Co to było?
Nasz wehikuł czasu. Dostaliśmy się do farmy Nikolausa. Tutaj dzieją się wielkie rzeczy.
Zobaczcie, jaki piękny renifer.
Namaluję go na papierze, jak wrócimy do domu.
Pięknie tutaj.
Chodźcie z nami, Nikolaus może już się obudził.
A jak śpi? Ajajajajaj, Nikolaus nie będzie zadowolony, że go obudziliśmy.
To tak jak nasza mama, kiedy zobaczy pękniętą gwiazdkę. Korneli, może lepiej wracajmy.
Ja chcę do Nikolausa.
Na paluszkach i po cichutku. I cyń, cyń, jak małe dzwoneczki na sankach.
Obudzimy dzisiaj Nikolausa.
Dzień dobry, Nikolausie.
Kto tu przychodzi w moje skromne progi?
Przyprowadzamy rodzeństwo. To Lenka i Korneliusz, którzy szukają gwiazdki.
Dzień dobry, dzieci. Czy to prawda?
Tak, zbiliśmy gwiazdkę mamusi i boimy się powiedzieć prawdę.
Ho, ho! Warto mówić prawdę, bo ona wcale nie musi być taka straszna. Na wszystko znajdzie się rozwiązanie. Gwiazd na niebie mamy bardzo wiele.
A możemy dostać jedną na choinkę?
Korneli, przestań! To Nikolaus nie będzie zajmował się naszą małą gwiazdką.
Ho, ho, ho! Nie mogę pozwolić, aby dzieci nie znalazły gwiazdki na święta. Wracajcie do domu, bo rodzice będą się martwić.
Mówiłam ci, Korneli, magia świąt nie istnieje. Do widzenia, Nikolaus i elfiki. Wracajmy, braciszku.
Ale nasza gwiazdka, musimy jej poszukać.
Nie martwcie się o to. Spójrzcie w niebo. Widzicie tę jasną gwiazdę?
Tak.
Tak.
Przyleci do was niebawem. Elfiki moje, zaprowadźcie proszę dzieci do domu. Robi się, Nikolaus. Lecimy, moi duzi goście.
Było miło was poznać. Do zobaczenia.
Jesteśmy już w domu. Idziemy powiedzieć mamie prawdę.
Och, musimy.
Pamiętasz, co powiedział Nikolaus? Wstawaj i wychodź z tej szafy.
Lenka, Lenka!
Co? To pusta choinka.
Spójrz, do góry, na sam czubek.
To gwiazdka mamusi od prababci Leosi. Cała i świeci się jak prawdziwa gwiazda. Jak to możliwe?
To magia świąt.
Masz rację, Korneli. To magia świąt ma moc.
Teraz opowiemy rodzicom. Mamo, tato!
Idziemy, idziemy, nasze małe elfiki.
Ho, ho, ho! Święta są magiczne, kiedy jest się razem. A czy ty już pomogłeś mamie i tacie? Może wypatrujecie pierwszej gwiazdki na niebie, albo już razem siedzicie przy świątecznym stole? Życzymy z elfikami spokojnych i wesołych świąt. Bajka od cioci Leosi.
Postaciom głosów udzielili narrator Nikolaus i elf Maks Wojciech Pałasz, Lenka Angelika Karasek, Korneliusz Mateusz Gwóźdź, Elf Iwo i Mama Patrycja Stenka. Udźwiękowienie Konrad Leśniak. Skład i montaż Mateusz Gwóźdź. Dziękujemy za wysłuchanie naszej bajki i do usłyszenia w następnym słuchowisku.